Maryjo, Matko Miłosierdzia, przychodzę dziś do Ciebie z sercem poranionym, zagubionym i pełnym ciężaru, którego nie potrafię już dłużej nieść sam. Wiem, że Ty rozumiesz mój ból. Ty, która stałaś pod krzyżem i patrzyłaś na cierpienie Twojego Syna. Dlatego właśnie do Ciebie kieruję dziś moją modlitwę, bo wiem, że Ty nie odwrócisz wzroku od człowieka, który płacze. Maryjo, potrzebuję Twojej obecności i Twojego światła w tym momencie, kiedy czuję, że moje życie potrzebuje nowego początku. Zgrzeszyłem, Matko, zraniłem innych, zraniłem siebie i oddaliłem się od Boga. W moim sercu gromadził się smutek, żal i wstyd, a teraz czuję, jak ciężar tych emocji mnie paraliżuje. Proszę Cię, Maryjo, pomóż mi otworzyć serce na przebaczenie. Uproś u Jezusa łaskę, abym mógł wybaczyć sobie i innym. Wiem, że tylko przebaczenie może przynieść prawdziwe uzdrowienie. Naucz mnie patrzeć na siebie oczami Boga. Nie przez pryzmat moich upadków, ale przez miłość, która przebacza i podnosi. W mojej duszy jest tyle ran, które wołają o uzdrowienie. Są wspomnienia, które mnie ścigają, słowa, które do dziś bolą, decyzje, których żałuję. Maryjo, Ty jesteś Matką uzdrowienia. Tobie powierzam każdą ranę, każdą łzę, każdy lęk, który w sobie noszę. Przytul mnie do swojego niepokalanego serca i pozwól, by Twoja czułość zaczęła rozpuszczać lód, który narósł we mnie przez lata. Niech Twoja obecność będzie dla mnie lekarstwem. Niech Twoja cichość przyniesie pokój. Maryjo, proszę Cię o nowy początek. Taki, który będzie zakorzeniony nie w moich siłach, ale w Bożej łasce. Pomóż mi odważyć się wierzyć, że jeszcze mogę zacząć od nowa, że jeszcze nie wszystko stracone. W Tobie, Matko, odnajduję nadzieję, bo Ty jesteś tą, która zawsze prowadzi do Jezusa. Pomóż mi otworzyć serce na Jego działanie. Niech każdy nowy dzień będzie krokiem ku życiu, które On dla mnie przygotował. Życiu wolnemu od winy, pełnemu sensu, pokoju i miłości. Dziękuję Ci, Maryjo, że mnie słuchasz. Dziękuję, że nie potępiasz, ale przygarniasz. W Twoich ramionach czuję się bezpiecznie. W Twoich oczach widzę obietnicę, że nic nie jest niemożliwe dla Boga, nawet dla mnie, nawet w tym momencie mojego życia. Dlatego dziś składam przed Tobą wszystko, mój żal, moje błędy, moje pragnienie uzdrowienia i proszę, prowadź mnie. Niech to będzie początek czegoś nowego. Amen.
Maryjo, kiedy patrzę na swoje życie, widzę wiele chwil w tysiąc których oddaliłem się od Boga i od samego siebie. Były momenty, w których szukałem pocieszenia tam, gdzie nie ma prawdziwej miłości. Raniłem siebie złymi wyborami, odkładałem modlitwę, odwracałem wzrok od prawdy. Czasem wstydzę się nawet spojrzeć w lustro, bo przypominam sobie wszystko to, czym zawiodłem. Ale dziś chcę to wszystko przynieść Tobie, mojej matce, i poprosić Cię, byś nie pozwoliła mi już uciekać przed sobą. Pomóż mi zatrzymać się i spojrzeć na swoje serce z odwagą. Pomóż mi nie bać się prawdy, bo tylko ona może mnie wyzwolić. Uproś mi łaskę skruchy i żalu, który oczyszcza duszę, ale też łagodności wobec siebie, takiej, jaką Ty masz wobec swoich dzieci. Maryjo, proszę, weź moje serce w swoje dłonie i uczyń je nowym. Niech stanie się miejscem pokoju, miłości i nadziei. Tak bardzo pragnę, aby moje życie nie było już pełne smutku i wewnętrznego chaosu. Matko, uzdrowienie nie zawsze przychodzi natychmiast. Czasem trzeba przejść przez noc, zanim przyjdzie poranek. Pomóż mi zaufać, że Bóg działa nawet wtedy, gdy tego nie czuję. Pomóż mi nie rezygnować, gdy w moim wnętrzu pojawia się zwątpienie. Naucz mnie cierpliwości wobec siebie. Każde uzdrowienie to proces, a ja chcę przejść ten proces razem z Tobą. Proszę, bądź przy mnie każdego dnia, w chwilach zwątpienia, zniechęcenia, samotności. Nie opuszczaj mnie, Maryjo. Daj mi siłę, bym przebaczył tym, którzy mnie zranili. To nie jest łatwe. Są rany, które wydają się zbyt głębokie, ale wiem, że bez przebaczenia nie ma wolności. Proszę Cię, naucz mnie patrzeć na tych ludzi tak, jak Ty patrzysz na każdego grzesznika, z miłością i pragnieniem ich zbawienia. Pomóż mi oddać Bogu ten ciężar. Niech On przemieni ból w błogosławieństwo, a cierpienie w źródło łaski. Tylko Ty, Matko, możesz pomóc mi przebaczyć z całego serca. Maryjo, wiem, że z Tobą możliwy jest każdy nowy początek. Nawet jeśli po ludzku wszystko wydaje się stracone, nawet jeśli popełniłem wiele błędów, w oczach Boga wciąż jestem kochany. Proszę, przypominaj mi o tym każdego dnia. Przynoś mi w sercu słowa nadziei, gdy myśli ciemnieją. Bądź moją drogą powrotu, nie tylko do Boga, ale też do samego siebie. Do życia, które jest pełne światła, pokoju i prawdziwej radości. Amen.
Maryjo, są chwile, w których przygniata mnie ciężar przeszłości. Powracają obrazy, słowa, decyzje, które już dawno minęły, a jednak wciąż mają władzę nad moimi myślami. Czasami budzę się z poczuciem winy, zanim jeszcze otworzę oczy. W takich momentach czuję się bezradny, jakbym był zamknięty w klatce, którą sam stworzyłem. Ale właśnie wtedy chcę wypowiedzieć Twoje imię, najczystsze, pełne światła, które rozprasza mrok. Maryjo, bądź przy mnie. Ty jesteś matką tych, którzy błądzili i znaleźli drogę powrotną. Pomóż mi w nią uwierzyć. Nie chcę już żyć w przeszłości. Nie chcę ciągle rozpamiętywać tego, co poszło źle. Ty, Matko, wiesz, że nie jestem doskonały. Ale wiem też, że Bóg nie wzywa doskonałych. On wzywa tych, którzy chcą zacząć od nowa. I ja chcę, z całego serca. Pragnę zostawić za sobą wszystko, co mnie niszczy i pójść naprzód. Uproś dla mnie u Jezusa łaskę wyzwolenia, z lęku, ze smutku, z poczucia winy. Niech Jego miłość odnowi mnie całkowicie, tak jak ziemia odnawia się po burzy. Matko, naucz mnie ufać Bożemu miłosierdziu. Czasem wydaje mi się, że moje grzechy są zbyt wielkie, by mogły być wybaczone, ale przecież Ty widziałaś, jak Jezus umierał za mnie, dla mojego zbawienia. Pomóż mi patrzeć na krzyż nie jak na znak potępienia, ale jak na drzwi, które prowadzą do życia. Spraw, bym nie bał się już przystąpić do spowiedzi. Spraw, bym z każdym dniem coraz bardziej wierzył, że jestem odkupiony, że naprawdę mogę być nowym człowiekiem, zanurzonym w Bożej łasce. Proszę Cię, Maryjo, odnów we mnie nadzieję. Ta nadzieja jest jak światło, które pozwala iść dalej, nawet w ciemności. Nie pozwól, bym przestał wierzyć, że życie ma sens. Nie pozwól, bym zwątpił w miłość, ani w miłość Bożą, ani w tę miłość, do której jestem stworzony. Nawet jeśli wszystko dookoła mówi mi, że nie ma już drogi, Ty, Matko, pokaż mi tę jedną ścieżkę, którą przygotował dla mnie Pan. Prowadź mnie nią cierpliwie, krok po kroku. Dziękuję Ci, Maryjo, że jesteś, że nigdy nie zostawiasz mnie samego, nawet gdy milczysz. Twoja obecność daje mi siłę. Twoja cichość przemawia mocniej niż tysiąc słów. Ty nie przychodzisz z osądem, ale z czułością, której tak bardzo dziś potrzebuję. Z Tobą mogę znów podnieść głowę i spojrzeć w przyszłość. Z Tobą mogę ufać, że jeszcze wszystko może się zacząć od nowa. Amen.
Maryjo, pragnę dziś powierzyć Ci wszystko, czego nie potrafię już unieść. Te wszystkie sprawy, które skrywam głęboko w sercu, a które krzyczą we mnie w tysiąc tysiąc ciszy nocy. Moje zranienia z dzieciństwa, słowa, których nigdy nie usłyszałem i te, które zraniły mnie do szpiku kości. Noszę w sobie samotność, której nie widać z zewnątrz. Śmieję się do innych, a w środku płaczę. Maryjo, Ty znasz te ukryte łzy. Ty jesteś matką, która widzi nawet to, co człowiek sam w sobie zagłusza. Przytul mnie, otocz mnie swoim płaszczem i nie pozwól mi utonąć w tym, co niewypowiedziane. Wiem, że Jezus powiedział: przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy jesteście utrudzeni i obciążeni, a ja was pokrzepię. A ja dziś przychodzę, nie jako ktoś silny i pewny siebie, ale jako ktoś złamany, zmęczony i szukający ratunku. Pomóż mi, Maryjo, uwierzyć, że to wezwanie jest także dla mnie, że Jezus nie oczekuje ode mnie perfekcji, ale serca, które pragnie powrotu. A moje serce właśnie tego pragnie – powrotu, odnowy, pokrzepienia. Proszę, Matko, niech Twoja obecność pomoże mi przyjąć ten dar. Zbyt długo próbowałem żyć siłą własnych rąk. Zbyt długo myślałem, że sam sobie poradzę. Ale dziś już wiem, że potrzebuję pomocy. Prawdziwej, głębokiej i duchowej. Nie wystarczy zmiana okoliczności. Potrzebuję przemiany serca. Potrzebuję, by Bóg dotknął mnie tam, gdzie jest najciemniej. Proszę Cię, Maryjo, błagaj za mną u Twojego Syna, aby przyszedł z mocą swojego ducha i rozświetlił każdy zakamarek mojego życia. Niech to nie będzie już życie z lęku, ale z miłości. Czasem myślę o przyszłości i ogarnia mnie niepokój. Jak będzie wyglądało moje jutro? Czy znajdę siłę, by iść dalej? Czy potrafię naprawić to, co zostało zniszczone? I wtedy przypominam sobie Twoje słowa. Niech mi się stanie według słowa Twego. Maryjo, naucz mnie tej pokory i ufności. Naucz mnie mówić Bogu tak nawet wtedy, gdy nie wiem, co czeka za rogiem. Naucz mnie ufać, że każdy dzień jest w Jego rękach, a Jego plan jest większy niż moje porażki. Dziękuję Ci, Matko, że jesteś cierpliwa, że nie oczekujesz ode mnie doskonałości, ale oddanego serca. Dziękuję, że jesteś ze mną, nie tylko wtedy, gdy modlę się pięknie i spokojnie, ale także wtedy, gdy nie potrafię nic powiedzieć i jedynie płaczę. Wiem, że wtedy Twoje matczyne serce pochyla się nade mną jeszcze mocniej. Dziękuję Ci, Maryjo, za każdy dzień, w którym mogę zacząć od nowa, za każdą łaskę, która przychodzi przez Twoje wstawiennictwo.
Proszę, nie opuszczaj mnie. Prowadź dalej. Amen. Maryjo, dziś pragnę Ci powiedzieć, że się boję. Boję się powrotu do przeszłości, boję się przyszłości, boję się siebie samego. Boję się, że znów zawiodę, że znów się pogubię, że moje postanowienia nie wystarczą, ale bardziej niż strachu potrzebuję Ciebie. Potrzebuję Twojej obecności, która rozprasza mrok. Potrzebuję Twojego głosu, który szepcze w moim sercu. Nie lękaj się, jestem z Tobą. Maryjo, bądź dla mnie matką odwagi. Pomóż mi nie uciekać więcej ani przed Bogiem, ani przed sobą. W Twojej cichości jest moc, która koi serce. Ty nie krzyczysz, Ty nie wymagasz, Ty jesteś. I właśnie ta Twoja obecność przemienia. Sprawia, że nawet największy ciężar staje się możliwy do uniesienia. Dlatego dziś przychodzę do Ciebie jak dziecko do matki, bez masek, bez udawania, bez wstydu. Chcę Ci oddać całą prawdę o sobie, także tę bolesną, której nie pokazuję nikomu, bo wiem, że u Ciebie mogę być naprawdę sobą, że Ty mnie nie odrzucisz, nawet wtedy, gdy ja sam siebie odrzucam. Maryjo, naucz mnie żyć na nowo. Krok po kroku, dzień po dniu, bez pośpiechu, bez presji, ale z miłością. Naucz mnie kochać siebie, nie z pychy, ale z wdzięczności wobec Boga, który mnie stworzył i wciąż stwarza na nowo. Naucz mnie przyjmować siebie z czułością, z jaką Ty przyjmowałaś Jezusa, nawet gdy nie rozumiałaś wszystkiego. Niech Twoja miłość stanie się dla mnie wzorem i siłą, bym potrafił przebaczyć sobie i podjąć życie na nowo, z nadzieją i ufnością. Chciałbym zostawić za sobą wszelkie zranienia, które powstały w relacjach. Rany po słowach, które nigdy nie powinny były paść. Po gestach, które oddzielały zamiast zbliżać. Po ciszy, która bolała bardziej niż krzyk. Maryjo, proszę Cię, uzdrów moje serce z tego, co rozbiło mnie w innych ludziach, a także z tego, czym ja zraniłem. Pomóż mi przebaczyć tym, którzy mnie skrzywdzili. Nie dlatego, że zasłużyli, ale dlatego, że ja potrzebuję pokoju. Uproś, by Jezus dotknął tych przestrzeni we mnie, które wciąż krwawią. Matko, dziękuję, że pomimo moich słabości i lęków nigdy nie przestajesz mnie kochać. Twoja miłość nie zależy od moich sukcesów, od ilości modlitw, od tego, czy jestem silny. Ty kochasz, bo jesteś matką. I za tę miłość chcę Ci dziś podziękować całym sercem.
Dziękuję, że jesteś przy mnie wtedy, gdy wszystko się wali i wtedy, gdy zaczyna się na nowo. Pomóż mi nigdy nie zapomnieć, że z Tobą zawsze mogę zacząć od początku. Nawet dziś, nawet teraz. Amen. Maryjo, czuję w sobie wielką tęsknotę za uzdrowieniem, nie tylko ciała, ale przede wszystkim duszy. Czuję, jak stare rany wciąż się odzywają i przeszkadzają mi żyć pełnią. Są momenty, gdy ciężar przeszłości staje się tak ogromny, że trudno oddychać. Wtedy przypominam sobie o Tobie, o Twoim niepokalanym sercu, które jest schronieniem dla każdego z nas. Matko, proszę Cię, weź te moje rany w swoje dłonie i uzdrów je swoją matczyną miłością. Niech Twoje światło przeniknie każdy zakamarek mojego serca, rozpuszczając ból i ciemność. Proszę Cię o łaskę odpuszczenia win, tych, które popełniłem, ale także tych, które inni wobec mnie zrobili. Wiem, że trzymanie urazów i gniewu więzi mnie i oddala od prawdziwego życia. Maryjo, Ty, która rozumiałaś ból swojego Syna, uproś dla mnie łaskę przebaczenia, które leczy i wyzwala. Naucz mnie, jak kochać tych, którzy mnie skrzywdzili, nawet jeśli nie zasługują na to według ludzkich miar. Niech Twoja matczyna miłość stanie się moją siłą do tego, co najtrudniejsze. Jestem zmęczony samodzielnym dźwiganiem swojego życia. Chcę z Tobą, Maryjo, nauczyć się oddawać Bogu to, co jest dla mnie ciężarem. Pomóż mi codziennie odkładać na Twoje ręce moje lęki, wątpliwości i niepokoje. Naucz mnie prostoty serca, która ufa, że Bóg jest większy niż moje problemy. Chcę, aby każdy dzień był dla mnie nową szansą na życie w Jego miłości i pokoju. Proszę, bądź przy mnie, gdy słabnę i gdy tracę nadzieję. Maryjo, przynieś mi światło, gdy czuję, że tonę w ciemnościach rozpaczy. Nie pozwól, aby zwątpienie zaciągnęło mnie w otchłań. Przypomnij mi, że w Jezusie jest życie i zmartwychwstanie, że On jest moim Zbawicielem i przyjacielem na zawsze. Pomóż mi odnaleźć radość, nawet jeśli wszystko wokół zdaje się tracić sens. Bo wiem, że z Tobą i z Jezusem mogę zacząć od nowa, z odwagą, nadzieją i miłością, która nigdy nie zawodzi. Dziękuję Ci, Maryjo, za Twoje czułe wstawiennictwo i bezgraniczne serce. Dziękuję, że zawsze pochylasz się nade mną z miłością i prowadzeniem. Niech moja modlitwa do Ciebie stanie się świadectwem mojej wiary i zaufania. Proszę, nie opuszczaj mnie na mojej drodze do uzdrowienia i nowego życia. Z Tobą chcę iść naprzód, dzień po dniu, z nadzieją i pokojem w sercu. Amen.
Maryjo, czasem czuję, jakbym sam stawiał czoła moim słabościom i lękom, jakbym był zagubiony na rozstaju dróg, nie wiedząc, którą ścieżką iść. W tych chwilach zwracam się do Ciebie, do Matki, która zna każdy krok swojego Syna i każdą drogę, którą przemierzył. Pomóż mi zaufać, że Ty prowadzisz mnie tam, gdzie jest dla mnie najlepsze miejsce. Pomóż mi rozpoznać głos Boży, który jest cichy, ale mocny, pełen pokoju i miłości. Wiem, że czasem upadam i że droga przed mną może wydawać się trudna, ale Ty jesteś przy mnie. Twoja obecność jest moją siłą, która podnosi mnie po każdym upadku. Maryjo, naucz mnie, bym nie poddawał się zwątpieniu. Pomóż mi pamiętać, że Bóg nie mierzy nas miarą ludzkiej doskonałości, ale sercem pełnym miłości i chęcią zmiany. Proszę, napełnij mnie swoim pokojem i pewnością, że każdy nowy dzień jest darem, którym warto żyć. Pomóż mi patrzeć na swoje życie oczami wiary, nie oceniać siebie przez pryzmat błędów, ale przez pryzmat Bożej miłości, która nigdy się nie kończy. Pomóż mi dostrzegać swoje talenty i możliwości, które Bóg we mnie zasiał. Chcę, by moje życie było odbiciem Jego miłości i dobroci. Proszę, prowadź mnie ku światłu, które rozświetli mroki mojego serca i da mi siłę do przebaczenia, uzdrowienia i odnowy. Maryjo, Ty jesteś matką nowego początku. W Tobie znajduję nadzieję i pewność, że nawet po najciemniejszej nocy przychodzi dzień pełen światła. Dlatego dziś oddaję Ci swoje życie, swoje rany i swoje marzenia. Proszę, weź je w swoje ręce i pomóż mi zacząć od nowa. Niech Twoja miłość stanie się fundamentem, na którym zbuduję swoje nowe życie. Życie pełne pokoju, radości i wiary. Amen. Maryjo, teraz, gdy kończę tę modlitwę, czuję w sercu spokój, który nie pochodzi ze mnie. To Twój pokój, Matko. Cichy, łagodny, a jednak silny i obecny. Przychodzisz do mnie jak poranek po burzy, jak promień światła, który delikatnie budzi do życia. Dziękuję Ci, że mogłem wypowiedzieć wszystko, co noszę w sobie, że mogłem stanąć przed Tobą prawdziwy, bez udawania, z otwartym sercem. Ty mnie nie odrzuciłaś, Ty mnie przyjęłaś. I w Twojej czułości znów odnalazłem nadzieję. Dziękuję Ci, Matko, że towarzyszyłaś mi na tej drodze modlitwy, że pomogłaś mi spojrzeć na siebie nie jak na kogoś przegranego, ale jak na dziecko Boga, ukochane, odkupione, wezwane do życia w pełni. Dziękuję za to, że przypomniałaś mi, iż w oczach Boga nigdy nie jest za późno, że On nie liczy moich porażek, ale patrzy na serce, które pragnie powstać.
A moje serce dziś tego właśnie pragnie, nowego początku u boku Twojego Syna. Proszę Cię, Maryjo, nie przestawaj mnie prowadzić. Kiedy przyjdą chwile ciemności, przypomnij mi o świetle. Kiedy znów się potknę, podaj mi rękę. Kiedy zwątpię, przypomnij, że jestem kochany. Pomóż mi codziennie wstawać i wybierać dobro. Pomóż mi przebaczać sobie, przebaczać innym i żyć z sercem wolnym od ciężaru winy. Niech moje życie staje się codziennym tak dla Boga, tak jak Twoje. Oddaję Ci, Maryjo, wszystko, co we mnie, moje słabości, moje marzenia, moje plany i moje lęki. Uczyń z mojego życia pieśń wdzięczności i wiary. Naucz mnie być światłem dla innych, tak jak Ty jesteś światłem dla mnie. Chcę już nie tylko prosić, ale też dawać. Nie tylko szukać pociechy, ale nią się dzielić. Niech moje serce uzdrowione przez Boga i dotknięte Twoją miłością stanie się domem pokoju dla innych. Na koniec tej modlitwy składam w Twoje ręce, Maryjo, całe moje życie. Z ufnością, z miłością i z nadzieją. Wiem, że Ty jesteś matką, która nigdy nie opuszcza, która trwa do końca, która prowadzi do Jezusa. I dlatego dziś z pełnym sercem mówię: dziękuję, kocham Cię i chcę zacząć od nowa, z Tobą. Amen.